I pół misji zrobione. A, tu jest. A, tu jeszcze jest jakiś... A, jest! Ork, Urgal, coś tam. A, Urgal Lock. Szaman nawet jakiś. Ty panie, ło. Się przestraszyłem. Nie spojrzałem nawet na życie. Co będzie chyba kopa. Nie umiesz walczyć nawet. Dawaj, dawaj, dawaj. Jaki dobry jest ten wódz orków, bo paruje ataki. Ale z tego, tego już nie sparował. Mistrza się nie pokona. Mm. <laughs> Dziewięć. Ach. Słabizna, słabizna, panie Janie. Ale muzyczka fajna leci. Choć nie wiem, czy jak nagram, już tam przerobię na y, Windows Movie Maker, czy nie będzie, czy będzie dobrze słychać. Dobra, zapiszemy ładnie grę. Jak zapisz, nadpisać. Normalnie teraz centralnie wejdziemy do tej chyba jaskini. O, Minotaur. Ciach, ciach. Ale słabizna. No, no gdzie mnie atakujesz? Dziadzie jeden mały. Siła. Ciach, złotko. Hmm, święty jakiś pan, złotko będzie. O, wark. No ty, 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 no. No jakieś... O, ciach i kombos. Który w ogóle mamy poziom? Dziesiąty. Hmm. Beczka jakaś jest tutaj. Następna skrzynia jakaś, złoto. Ciekawe, gdzie prowadzi ta jaskinia. O, misja. Handlarz. Och, dzień dobry, dzień dobry. Może zechcesz zrobić malutki interes? Jest tylko jeden mały, mały problem. Musiałem się tu wczołgać, gdy przybyły orki. Proszę zabierz mnie do mojego karmiku. Łatwo go znaleźć, jest w samym centrum Portowalum, akceptuję. No o, jeszcze nie, nie, nie wziąłem tego.
No, dobra. Wracamy. No dobra, wychodzimy. Sprawdzę tutaj gdzie jakieś, jakieś misje. Pogromca orków to mam zrobione. Skradzione sztabki jeszcze trzeba porobić. Jeszcze jakiegoś orka znaleźć. Jeszcze gobliny, ale nie chcę goblinów. A zaatakuj, dziadzie. Mam cię gdzieś. Ludzi sparowałem, odbiłem. Dobra, że atakuję te. Ciach, dziadzie już. O, akurat misja zrobiona. Bardzo ładnie. Zabić ich? A, zabiję. Będzie mięso. Dobra. A mapa, właśnie mapa. A co z tą mapą? Tu jest zgubiona mapa. Dobra. Oddamy tego kupca. O, jakiś ork. I, ki, i kombos. Sacred jest nawet fajne pies, takie piosenki nawet fajne, ciekawe. Takie spokojniutkie. A, torba, tu jest torba. Tak, gdzie po ulubioną koszulę oddać. Tak, proszę. Lena Kamerere. Stokrotne dzięki. Nie wiem, jak mogę ci się odwdzięczyć. Weź to, mam nadzieję, że wystarczy. O, wystarczy. Panie Janie, wystarczy. A natarcie? Gdzie jest natarcie? Tu. Tu miał być natarcie? A, tu jest natarcie. Jezu, ten rzut ostrzem. Tu jest siedemnaście. Dobra. Koń zmieniony, wszystko konia zmienione jest. I tak, pogromca orków jeszcze misja. Tak. Jest. Sierżant Queen Dexter z Portovalum. Straszny czyn stał się dziś twoim udziałem. Ale tak musiało być. Weź to jako wyraz mojej wdzięczności. Idź i napij się za zdrowie tych, co odeszli. Ja, nawet żadnego skilla mi nie dałeś, świnio. Tak, jeszcze te dwie misje. Portovalum. W sumie jeszcze... Ile nam misji zostało?
Tak, to będzie zrobione. Jeszcze dwie. Niewypełnione oczywiście. Gdzie to jest? A, tu jest. Już. Handlarz, dziękuję za pomoc. Zróbmy interes. O, na ramienniki. Kurczę, nie na mnie. To nie było miłe z twojej strony. Ale to było bardzo miłe, że to jest bardzo miłe, że udzielasz mi swoich towarów na sprzedaż i mogę z tobą pohandlować. Sprzedajemy. Kurczę, co ja kupiłem? Ja pierdzielę. Sprzedać. Ciach. I ostatnie. Kupujemy. Coś może? czterdzieści dziewięć. O, to by się hełm przydał. Hmm. Kupuję. No. Może być. Ale wygląda. Jak misiek jakiś. Dobra, idziemy dalej. O, tu jest. Martin Canfried. Bogom niech będzie dzięki. Mamy sztaby. Od razu zbieramy się do pracy. Zabieramy. O, pięć bogów. Nowy skill. Stary, ale jest ulepszenie. Na poziom drugi. Zapisujemy. Może by jeszcze ten... Co jest bliżej? Tu jest tylko jeden pies. Ale wykonam misję. Zagubiona mapa. Gdzie mój konik? Konik się zapodział. Jest, idzie. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy sobie tą ścieżką, pójdziemy ładnie. Ole tych oreków, orków raczej. O, po mapę idziemy tam. Jest, zaraz będzie nasza mapa. Dobra, trzeba zejść. O Jezu Chryste. Nawalanka. Nawalanka na całego. Dawaj, dawaj. Ciach, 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 ciach. I nawalanka. Ciach. I po tobie. Zbieramy. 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 Wchodzimy na konika. <laughs> Słabizna. Dobra, idziemy po tą mapę. Ciach. I trzeba pozabijać ich. I ciach. Jest jeszcze raz. Chcecie? Chryste Panie. Ile jeszcze ich? Jest nowy poziom. Dobra, mapa zdobyta, rozdajemy punkty. Co to? Ciach. Dajesz, dajesz. Dobra. To tężyznę fizyczną, fizyczną siłę. Wchodzimy na konika. Ustawiamy pozę koło kaktusika. No i tak. Na dzisiaj będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i na razie. Cześć.